To zawsze miło zobaczyć efekty naszej pracy i z czym mierzyli się uczniowie, jak sobie poradzili. Odnośnie samego wydarzenia, to dla nas bardzo ważne wydarzenie. Tutaj zobaczymy pracę z pracowni artystycznych, które i zadania, z którymi mierzyli się uczniowie w tym roku. Więc to prace tegoroczne. Na różnym poziomie, o różnym spektrum, bo to uczniowie i klasy pierwszej, i klasy drugiej, trzeciej, czwartej i w różnych dziedzinach, bo w rysunku, malarstwie, rzeźbie, fotografii, projektowaniu multimedialnym, więc to jest różnorodność bardzo duża.
Są to dwie prace. Jedna z nich to jest plakat i plakat miał na celu zilustrowanie jednego z wielu powiedzeń. Mieliśmy właśnie do wybrania i te, które wybrałem, to brzmiało właśnie trafiła kosa na kamień, a druga to jest praca konkursowa, której niestety nie udało nam się zgłosić, ale to jest inna historia. No. I no, ona ilustruje moje spojrzenie na portret rodzinny.
Chciałam przekazać na pewno moją umiejętność wykonania zadania oraz oddania tak naprawdę struktury i faktury na pracy poprzez jakby moje właśnie umiejętności.
Czy taka wystawa to dla Was uczniów duże przeżycie?
Myślę, że jeżeli jest to praca, która jest jako pierwsza, jeżeli jest to twoja pierwsza wystawa, na której naprawdę jest pokazana pierwszy raz twoja jakaś praca, to tak, definitywnie, bo jest to możliwość po prostu pokazania się światu.
Bardzo, bardzo jestem dumna z mojej córki. Jest uczennicą drugiej klasy właśnie liceum plastycznego. Jestem po raz pierwszy na tej wystawie i jestem bardzo zadowolona. Nie mogę się doczekać właśnie, kiedy będę zwiedzała. I naprawdę jako rodzica, jako matki naprawdę rozpiera serce, tak aż naprawdę, że jestem dumna naprawdę z mojej córki.